Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz to pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko, dzisiaj prawie kończymy robotę. Troszkę jeszcze podłubiemy i wyjedziemy na zewnątrz, zobaczymy, gdzie jeździć. Bardzo <laughs> dobry plan. Ale jeszcze póki co musimy tutaj przerobić. Yy, tu mam na to plan, jak przerobić. Jeszcze tamten błotniczek muszę przyczepić. Te już sobie poprzykręcałem, już się zarąbiście trzymają. Jedynie co to tak będą wibrować. Trochę z tym lipa będzie. Ale może nie będzie się tak rzucać w oczy. Chociaż tu mógłbym taki pręcik dać. Tu taki wzmacniający. Będzie mniej. I tutaj też dać. I by było mniej. No, taki pręciczek byś puścił. A tutaj? Tu też, kurwa, <laughs> byś musiał złapać. Także zaraz sobie jeszcze chwilkę podłubiemy. Tu zastanawiam się, czy z blachy nie zrobić takiej <laughs> takiego tunelu. Będzie ładnie silnik zasłaniało, jedynie to będzie problem, żeby dolać benzyny do niego. Ale to rureczką się da. No i jak tu będzie blacha, to będzie można łbem w tą <laughs> blachę i sobie tutaj rozciąć z tyłu, więc nie wiem, czy to dobry pomysł. Eee, ale tak aerodynamicznie by było i by było schowane przed deszczem. No bo wiadomo, nie będę tego w garażu trzymał. <laughs> Trzeba na dworze gdzieś postawić. Dobrze, bierzemy się dalej za robotę. Tutaj sobie już postawiłem na kobyłce. Taki mam plan, bo te koła są tak rozkraczone, nie? I amortyzator bardzo twardy i, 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 i bym musiał jakoś to przerobić, żeby to się wszystko lepiej robiło. To albo obciąć tutaj i puścić go luzem, tak żeby ustawić sobie koło i wtedy przyspawać do tej rureczki z powrotem. Tutaj mu dużo nie potrzeba, jakiś, nie wiem, style. Albo tu odciąć, nawiercić dziureczkę niżej i on się nam opuści akurat o ten, o tą wysokość taką, żeby koło się wyprostowało do pionu. Tak mi się wydaje. Z drugiej strony byśmy zrobili to samo, ten sam manewr i powinno nam się wyprostować. Wydaje mi się, że tu chyba by było lepiej to właśnie tak zrobić, że przewiercić dziurkę niżej i go dać niżej. I jak się nam opuści, to i nam się koła też troszkę Zwężą. A w razie co przetnę tutaj, wyrównam sobie koła i zaspawam z powrotem. Tutaj proszę, ja was sobie porobiłem te błotniczki już. One tak o, brzdąkają. Więc nie wiem, czy tutaj takiego pręcika nie przyspawam. <laughs> Tutaj też tak się będzie trząsł na dołkach. Więc jakbym stąd puścił pręcik tutaj, to też by się to ustabilizowało. Także takie mam jeszcze plany co do tego. Tutaj już więcej nic nie będziemy grzebać. Tył jest, będzie chodził, będzie można, będzie można się przejechać, więc zobaczymy, jak to będzie się jeździć po śniegu. Najpierw sobie przyspawam ten błotniczek, a później przerobimy resztę. Nie lubię spawać przy chujabuzie, <laughs> bo się boję, że plastyki się popalą. Owiewki mnie się popalą. Jeszcze. No ale cóż, nie mam wyjścia. Za mały garaż. Za mały garaż jest. Andrzejku mój. O. Złap no tutaj. I teraz, żeby to zrobić... Kurwa. <laughs> Kto tu tych śmieci nawalił? Teraz, żeby zrobić, no to musimy znowu przyspawać taką blaszkę tutaj. I potem sobie od środka złapać tak. To jest od środka czy od zewnętrznej? Pokaż tam. Nie, od zewnętrznej to jest przyspawane. A, bo ty do tego spawasz. To będziesz musiał przyspawać. Dobra, to ja sobie tutaj zrobię, bo to muszę tą blaszkę obciąć. Tutaj cyk fuch. I potem sobie przyspawać tą blaszkę do tego. To ja sobie zrobię sam. Pokaż majster by kalibruj, jak tam jest. Tak jakoś. Czyli tak jakoś. I to było wyżej, niżej. I później będziemy myśleć. Tak jak teraz muszę przyspawać. Daj pan to. Hopsaj. <laughs> Zaraz zaspawamy. Dobra, teraz majster sobie obspawa i będzie chodzić. Będzie chodzić będzie. Jeszcze z tej strony. Dobra, teraz mogę przyspawać sobie to do lodówki. Wydłub pan jeszcze tutaj okruszki może. <laughs> Śrubokrętem.
Czego to się tak zapieprza tutaj, ja to nie wiem. Co one za sprzęty robią? Że to tak się zagruzowuje. Dobrze. Daj no tutaj. Zaraz by spabamy co nieco. Za mały amperaż, wtop pan się. Ale to jest coś krzywo strasznie. Nie wiem czemu. Tak wyszło. Kurwa, hamulec przyspawałem. <laughs> Coś ty zrobił. Człowieku, coś ty kurwa zrobił tutaj. Nie, może tu będzie chodzić. Dobra, jest. Nie ma podejścia, kurde. Żeby tu pospawać. Mam nadzieję, że jest podobnie zamontowane. Nie wiem, czy tutaj ten pręcik taki spawać. Lata trochę to. To jakby trochę mniej, ale... O, mam takie. Mówiłem, że coś się... Zawsze jak majster coś zostawi, to się przyda. O. <laughs> Nie wiem, od czego to było, to jakby od roweru wygląda. Ale nie, tu były zgrzewy. Od lodówki to może jest. I o, taki pręcik bym sobie tutaj przyspawał. I nam wzmocni. Nie będzie się tak trząchał ten błotnik. Tak byś jeszcze go tak naprężył. <laughs> Tnipa. Teraz tam włóż tak. Tu złap za ten spawik. I włóż... O, jakie gorące. I tu włóż. No ale mówię, tak by przyspawał i powinno być lepiej. Pokaż z drugiej strony, czy tak dasz radę zrobić. No dużo lepiej jest tak. Takim druciczkiem. Kupujesz samochód, warto by było go sprawdzić przed zakupem. Nie tylko tak wzrokowo, ale też biurokratycznie. A w tym pomoże Ci car vertical kropka com. Dzięki CarVertical zrobisz sobie raport pojazdu i sprawdzisz, czy samochód nie był kradziony, czy nie był cofany licznik, czy przypadkiem nie był po stłuczce, czy też po jakichś klęskach żywiołowych. Korzystając z linku pod moim filmikiem, uzyskasz trzydzieści procent zniżki. Taki raport, żeby sprawdzić samochód, możesz zrobić sobie nawet telefonem i w takim raporcie znajdziemy.
Uszkodzenia, użytkowanie komercyjne, przebieg, status finansowy i prawny, kradzieże, emisje spalin. Możemy trafić na zdjęcia pojazdu, jak wyglądał przed sprzedażą. Co tam było w nim rozbite. Tu już mamy perełkę. Tu już po remoncie. Sprawdzimy użytkowanie komercyjne, czy przypadkiem nie był taksówką, czy nie był do transportu, radiowozem, czy też nie był samochodem jakimś szkoleniowym. Sprawdzimy, czy nie był samochodem kradzionym, przebieg pojazdu, czy nie miał cofanego licznika. Sprawdzimy też status finansowy i prawny, czy samochód nie jest jakiś zadłużony. Badania techniczne. Sprawdzimy też uszkodzenia, jaki był koszt. dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, to już nieznane, dwudziesty czwarty. Czy samochód nie pochodzi z klęsk żywiołowych? Wartość rynkową sprawdzimy. Emisję C O dwa. Specyfikacja i wyposażenie pojazdu, czyli sprawdzimy, co tam powinien mieć pod maską. No i tam różne bajery. Oś czasu, pierwsza rejestracja, gdzie wykryto uszkodzenia, zmiana własności, przeglądy techniczne. I tu na końcu mamy taki poradniczek podczas oględzin samochodu, co tam sprawdzić, co tam pooglądać i jaka kontrolka o czym informuje. Więc jeśli chciałbyś zrobić sobie taki raport przed zakupem pojazdu, link masz pod moim filmikiem, tam będziesz miał trzydzieści procent zniżki. Warto zrobić sobie taki raport przed zakupem, bo dzięki takiemu raportowi dowiecie się więcej niż Wam by powiedział sprzedający. A dzięki temu też możecie się troszkę ze sprzedającym potargować i urwać trochę na cenie. Już nie będzie tak skakać. Dużo mniej. No dobrze, żeby z tej strony naprawić, postanowiłem, że jednak tutaj sobie obetnę. I wtedy będę mógł sobie w ogóle wyregulować to, ile tam potrzebuję. Tylko problem będzie taki, że to się przesunie do góry, czyli do tej rureczki, a ta rureczka miała być rozbieralna. Niby ją przyspawałem trochę, ale miała się rozbierać. Że mogę sobie to wyjąć i zdjąć budę, nie? Tak bym chciał rozebrać. Ale w razie czego to tak utnę tą <laughs> rurkę i se wyjmę. Bo tu dam niżej to o jakieś dwa centymetry. dwa centymetry to jest mało. Tak żeby koło do pionu stanęło, to by musiało być dużo. By musiało być. A teraz o.
O ty! O, teraz nawet możemy odwrotnie przy, przyspawać sobie w tą. <laughs> I teraz wystarczy, że ja sobie zrobię tak. Tutaj ustawię, jak potrzebuję, kółeczko na równo. I to przyspawam. I już będzie zrobione. <laughs> Dobrze pan kombinujesz. Co by tu podłożyć? Pokaż. O! Nie, to za bardzo. Cień się od tego. Puszkę, <laughs> puszkę po sprayu daj to. Jeszcze za wysoko? Nie, pionowo jest. Bardzo ładnie. Nawet można było zgiąć trochę tą puszeczkę. Upuść pan powietrza. Tak może być. Czyli byś musiał to przyspawać tak. O tyle. Tutaj mi o tyle nie da, żeby opuścić. No tam kurwa jest głęboko. Tam mógłbym naprawdę obciąć i przesunąć. Tylko jak ja teraz dziurki tam nawiercę. Jak ja nie mam wiertła. Wszystkie tępe są. Z tego co kojarzę. Pokaż, to było takim nawiercone? Takim było nawiercone. Jakbyś tu nawiercił, to może by było dobrze. <laughs> Nic nie idzie. No i to też nie idzie. Byłoby zajebiście. Jak to nawiercić teraz? Tępymi wiertłami. A ja mam do ostrzenia przecież. Pokaż tu, kur... Zapomniałem. <laughs> Mam takie coś. Może się naostrzy, a to? To też spalone. Tu byś musiał włożyć. Nie, tam. Teraz pokaż to. Poszło. <laughs> Naostrzyło się, tylko... Czy mi teraz amortyzator tak będzie pasował? Dobra, teraz muszę jeszcze to obciąć, tą rureczkę. Na krótszą. Żeby nam amortyzator podszedł.
O Jezu. <laughs> Uciąłem prawie przy śrubach. Niedobrze. Pokaż, nawet mnie nie drażni, żeby by, by było... O kurwa, nie wejdzie. Ale żem zrobił. To teraz nie wejdzie tu. Bo tu spawów napieprzonych jest. <laughs> Czy teraz wejdzie? Żebym tak wyciął. Na siłę młotkiem. <laughs> Młotkiem może i wejdzie. O Jezu, w ogóle nie trafia kurwa w dziurę. Nie, tu dziura jest gdzie trzeba. No niemożliwe. Tak powinna być dziura, a ja w tą zrobiłem. Zaraz to przyspawasz z powrotem, to coś urwał. <laughs> Rozwierciłem. Rozwierciłem na boczki. O. Teraz przeszło. Dobrze jest. Będzie chodzić. Jeszcze nie zbudowałem, a już trzeba wszystko przerabiać. Ale to dlatego, że to prototyp. No kurna, nie ma czym zgasić tego. Na kopci się będziesz wdychał to. Kurwa, <laughs> zamarzła woda, chciałem psikać. Aj, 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 aj. Nakopciło się. Ale trzyma już? Trzyma coś tam. Liborygiem, Andrzej. <laughs> Ej, no muszę, bo jeszcze się zapali, kurde, lodówka. Ale tutaj nasmrodziłem. Bardzo ładnie. Ale teraz możesz to popuścić. Co takie luzy są? Daj jeszcze borygem trochę.
Wystudzone, wystudzone. Możemy iść teraz z drugiej strony. Tu mamy już przerobione elegancko. Jedynie co to może to spróbuję dokręcić. Może będzie wtedy, nie będzie takich luzów. Pokaż. Drobny luzik. Będzie chodzić. Dobra, idę z drugiej strony teraz. Już wrzeszczą, żem zgiął. No, jeszcze żeś pan dorobił. Na prostej. Dobra, może najpierw na wiercę. O kurwa, tu rurka jest jakaś. Przyspawana. Proszę, niech to się da schować tam. Ja pierd... Rurka będzie przeszkadzać. Oby cię szlak trafił. Kto to tą rurkę tu wrzucił? I przyspawał. Może nie jest mocno, jakby młotkiem walnął i przecinaczkiem, to może puści. Pokaż. Myślę, czy spawem bym ją rozgrzał tak, żeby się rozpuściła, ale to na, nawalisz spawania, jeszcze gorzej zrobisz. Najpierw sobie dziureczkę przewiercę na przewylot, a później spróbuję to jakoś może rozwiercić. Tą rurkę tam w środku. Może się uda. Byś musiał mieć takie duże wiertło, żeby tam rozwiercić tą rurkę. No nie, tam nie, nie dać to tam wejść. A przecinakiem z tej strony nie jest zaspawane, to przecinakiem może by kurwa puściło. Ajajajajaj. Prędzej się pan zesrasz, niż to kurwa przetniesz. Niemożliwe! Że urwał. Udało mi się wykuć tą rureczkę przecinaczkiem. Znaczy po, pociąłem ją <laughs> tak tam w środku. I o. I możemy przykręcić.
Luksus jest. Weź tą puszkę. Wyrzuć. Dobra, dawaj błotnik. Kurde, że się odkleiło, patrz. Tego się nie spodziewałem. Dobra. Bardzo ładnie się pan zrobił. Która to puściło pręcik? Tutaj <laughs> chyba puścił. Jest zajebiście. Koła są prawie pionowo. Leciutki skosik jest, ale jak zdejmiemy z tego, to powinno już się to unormować. No i musimy uciąć yy, drążek kierowniczy któryś, skrócić, żeby nam się kierownica wyprostowała. Także tu musimy obciąć kawałeczek yy, i, i zespawać ze sobą. A kurde, nie dokręciłem tego. Tu nie dokręciłem wężyka hamulcowego. O, rusza się. Dobra, słuchajcie, robię tutaj te kółeczko i już możemy się przejechać, zobaczyć, jak to chodzi. Yy, no ta, dawaj pan tutaj. No i teraz kwestia, ile go trzeba skrócić, żeby to się nam naprostowało. Niedużo. Tutaj trzeba obciąć jakiś centymetr. Czekajcie, ja spojrzę na okiem fachowca. Czyli tak jak teraz. No to trzeba obciąć tutaj no z centymetr. Tylko że jak go postawisz na koła, to jeszcze ci się zbiegną chyba. Dobra, to ja to postawię lepiej na koła, żeby nie było. <laughs> Za krótkie będą. Jest. Tu ładnie stoi. Tu też ładnie stoi. Nie, jednak trzeba obciąć. Mamy to mamy. Teraz trzeba przyspawać. A, jaki gorący. <laughs> Kurwa. Idiota, łapie łapkami. Sprętasz, dym idzie, a ten łapami łapie. Dobra, pokaż z przodu teraz. No i co? I nie uwierzycie, ale jak yy, dogniotłem go swoim ciężarem, to to się już koło rozkraczyło. To się rozkraczyło w drugą stronę. I teraz brakuje mi tego, co żem obciął.
Niemożliwe. <laughs> Niepotrzebnie obciąłem. Dobra, jeszcze mam taką możliwość, że tutaj na amortyzatorach podkręcę na całego, na maksa, żeby bardzo sztywne były, bo one są teraz na miękkie ustawione yy, i może to się wyrówna, nie będą tak kucać. Zaczyna mnie to denerwować już wszystko. Weź podkręć mocy tutaj. O kurde, jak to podkręcisz? To może nie amortyzator usiadł, tylko... Nie, amortyzator siada. Jeszcze jeden problem zauważyłem, że teraz jak skręcę kołami, dajmy w tą stronę, to tamte koło, jedno koło jest bardzo skręcone, a te koło jest prak- praktycznie proste. Kurwa, nie wiem, o co chodzi. No to jest tak minimalnie skręcone, a tamto jest ostro skręcone, a powinno to też być ostro skręcone. Przynajmniej tak. Dobra, spawaj pan. <laughs> Może będzie chodzić. Ta tam. Dzielił z tym. No niepotrzebnie, że mu uciął. Wyłącz pan. <laughs> Dobra, pospawałem to. Jak będzie, tak będzie. Oby teraz kuleczka tu się <laughs> na plastiku nie wyrobiła. Polej pan troszkę, czy... Kurwa, borygiem. Nie wdychaj, człowieku. Chemikali. Teraz spróbuj wyprostować kółeczka i zobacz, jak to będzie. Teraz jest kółeczko teoretycznie prosto. To już ucieka do środka. Ale to dlatego, że o. Hops. I już jest dobrze. Teoretycznie dobrze, jak nie będą się ruszać amortyzatory. <laughs> To będzie akurat. Yy, a amortyzatory zaraz te podniosę na tej śrubeczce na maksa. I wtedy powinno to chodzić. Miałem zrobić większy skręt, ale widzę, że w tą stronę już się nie da większego skrętu zrobić. W tą by się dało, ale tam już jest też już pewnie na maksa. Więc chyba tutaj nic nie przekombinuję. Jakie kurde luzy są. Także przód, jak cię mogę, będzie coś tam amortyzował, tył będzie amortyzował na pręciku. Ej, nie uwierzycie, ale musiałem <laughs> użyć tego do zdejmowania sprężyn, klucza takiego, żeby tutaj można było podregulować.
Dałem na maksa. Teraz nie będzie tak kucać. Opsajo. Kurwa, jakie luzy. Dobra, dawaj teraz z tej strony też tak zrób. I teraz o. <laughs> Jaka luźna? Daj na maksa. Tak jak teraz. Luzuj pan. <laughs> Jest, jest. Yep. Pa. O, teraz już nie będzie tak siadał. Także o, zrobione. Yeah. <laughs> Dobra, nareszcie to wszystko powinno teraz funkcjonować i będziemy mogli sobie pojeździć, zobaczyć, jak to działa. O, wiertełko tu jest. To by rzuć. A, jeszcze miałem pomyśleć nad rączką. I tu widzę, taka rączka jest fajna do zmiany biegów. A nie do tego psu. <laughs> Gdzieś powinno być jeszcze coś. Pa, pa, pa. <laughs> Ten jest mniejszy, taki fikuśny. O! Proszę bardzo. <laughs> Wszedł, wszedł. Można będzie zmieniać? Można. Luksusowo. To jest taka prowizorka, bo tutaj rureczka zimna, łapki będzie marzły, a tutaj nie. Dobra, możemy odpalić, zobaczyć. Ciekawe, czy przy takich mrozach jeszcze akumulator trzyma, żeby kręcić. I możemy się przejechać, zobaczymy, jak to chodzi. Powietrze jest. <laughs> Chyba jest. Kurde, jeszcze jak wsiądę, będzie kucał. Pierdzielony.